Rolnicy zablokowali drogę krajową. Port w Szczecinie zostanie sprzedany. Ukraiński biznesmen przejął polską mroźnię. Rolnicy wyjadą na ulicę Poznania. Ogromny problem z nadwyżką cytryn w Hiszpanii. W poniedziałek rano rolnicy z podkarpackiej oszukanej wsi zablokowali drogę krajową w Duńkowiczkach na odcinku Radymno-Węzeł autostrady A cztery Przemyśl. Akcja ma potrwać miesiąc. Powodem zaniepokojenia rolników i ich protestu jest budowa nowej drogi od krajowej do terminala Żurawica Rozrządowa przez obecnie nieczynną stację przeładunkową w Małkowicach. Ma ona przebiegać przez rolniczo cenne grunty w Duńkowiczkach, Żurawicy, Wyszatycach oraz Bolestraszycach. Blokadę zorganizowano na przejściu dla pieszych. Protestujący uniemożliwiają przejazd wszystkim pojazdom, z wyjątkiem służb ratowniczych. Na miejscu jest policja. Zaskakujące jest to, że nawet radni nie wiedzieli o planowanej w gminie inwestycji, co widać na nagraniu opublikowanym przez rolników.
Drogi, która ma powstać, nowa droga, to dopiero się rozwija. Na piątek jest zaplanowany protest mieszkańców Duńkowiczek i mieszkańców Żurawicy. Mieszkańcy dzwonią do mnie, piszą, sprawę znacie, też była chyba sprawa omawiana.
I myślę, że też, że większość radnych chyba nie wiedziała, że taka propozycja z Urzędu Marszałk- Marszałkowskiego przyszła. Nikt nie wiedział.
No nie, no bo sprawa jest medialna, będzie coraz bardziej medialna, także z szacunkiem dla was moją rolą jest dbać o komunikację względem was. O tej sprawie będę rozmawiał z panem wójtem. No przecież wy nie możecie się dowiadywać o planowanej stupięćdziesięciomilionowej inwestycji z mediów, zgoda?
Więcej informacji na temat przebiegu poniedziałkowego protestu pojawi się jutro na kanale po zakończeniu pierwszego dnia blokady. W związku z planowaną sprzedażą i likwidacją dużego terminalu zbożowego w porcie w Szczecinie, rolnicy z trzech województw mogą doświadczyć negatywnych skutków. Istnieje ryzyko, że transport zbóż zostanie przejęty przez Niemcy, ponieważ alternatywne rozwiązanie, jakim jest port w Gdyni, znajduje się znacznie dalej. W kontekście niedawnych publikacji Rzeczpospolitej dotyczących niepewnej przyszłości terminali w Gdyni i Gdańsku, podobne problemy mogą dotknąć również port w Szczecinie. Jak dowiedziała się gazeta, elewator zbożowy Andreas w porcie Szczecin ma zostać sprzedany i wycofany z eksploatacji. Nabywcą jest amerykański producent klejów, który planuje zlikwidować obecnie prężnie działający terminal do przeładunku zbóż i przekształcić teren na magazyn do przechowywania składników do produkcji klejów, w tym mocznika. Sprzedaż terminala Andreas może mieć poważne konsekwencje dla rolników z województwa zachodniopomorskiego, lubuskiego i wielkopolskiego, którzy korzystają z niego przy eksporcie swoich zbóż. Bez tego terminala rolnicy będą zmuszeni szukać alternatyw, a najbliższy port znajduje się w Mukran w Niemczech. Bliskość jest kluczowa, ponieważ koszty transportu mają znaczący wpływ na atrakcyjność ceny polskiego zboża.
Po potencjalnym zamknięciu terminala Andreas pozostaną głównie terminale dużych graczy, firmy Viterra oraz Szczecin Bulk Terminal, należący do Copenhagen Merchants. Jednak ich rola jest ograniczona. S B T obsługuje wyłącznie jedną firmę, nie dopuszczając do przeładunku innych uczestników rynku, a elewator Warta może obsługiwać jedynie mniejsze statki do trzech i pół tysiąca ton. W kontekście tych zmian warto przypomnieć, że misją portów morskich w Szczecinie i Świnoujściu do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku jest tworzenie dogodnych warunków rozwoju jako najbardziej uniwersalnego kompleksu portowego na południowym Bałtyku. Dodatkowo przetarg na terminal w Gdyni został unieważniony, a przetarg na terminal w Gdańsku odwołano bez podania przyczyn. Ukraińska spółka Three Bears wkroczyła na polski rynek, przejmując firmę Nordis, w skład której wchodzi mroźnia Calfrost. Nowi właściciele natychmiast zwolnili ponad pięćdziesięciu pracowników, którzy wiernie wykonywali swoje obowiązki przez kilkadziesiąt lat. Calfrost w Kaliszu, znany producent mrożonych warzyw i owoców, ma bogatą historię. Firma rozpoczęła działalność w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku jako chłodnia składowa, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku przekształciła się w przedsiębiorstwo przemysłu chłodniczego Calfrost. Dnia piątego stycznia dwa tysiące czwartego roku firma stała się spółką Calfrost, w której większość udziałów przejęła spółka Nordis Chłodnie Polskie z siedzibą w Zielonej Górze. Malinowy Polak wypowiedział się na temat przejęcia mroźni przez ukraiński kapitał.
Znacie takie przysłowie, cudze chwalicie, swojego nie znacie? Właśnie to się dzieje w Polsce. Najpierw Niemcy wykupili kapitał polski, Holendrzy, a teraz nawet Ukrainiec wykupuje polską mroźnię Calfrost. My Polacy w Polsce nie będziemy gospodarzami, a rząd im to na rękę, bo jak będzie coś nie tak, to powiedzą, że oni nic nie mogą, przecież to jest nie polski kapitał. No nie polski, jak sprzedaliście wszystko i sprzedajecie resztki, które zostały, no to my Polacy nie będziemy gospodarzami w Polsce i nie będziemy mieli niedługo do gadania nic. Ja się boję, co będzie za cztery lata. Miłego dnia, pozdrawiam.
Ukraińska spółka Three Bears, której właścicielem jest Dmytro Uszmajew, wywołała zamieszanie, przejmując polską firmę Nordis, w tym mroźnię Calfrost. Three Bears, podobnie jak Nordis, specjalizuje się w produkcji lodów i mrożonek. Jak zauważa portal Fakty Kaliskie, zakupiona firma to pierwsze zagraniczne aktywa ukraińskiej spółki. Nowy ukraiński prezes Nordis nie ujawnił kwoty transakcji. Pomimo zapewnień nowego właściciela dotyczących rozwoju firmy, pracownicy zostali zwolnieni. Pod koniec stycznia pracownicy Calfrostu, pięćdziesiąt cztery osoby, z których niektórzy byli związani z firmą od ponad trzydziestu lat, otrzymali zawiadomienie o zwolnieniach grupowych. Wypowiedzenia wręczono im w marcu, a pracę stracą pod koniec czerwca. Portal Fakty Kaliskie zastanawia się nad przyczynami tych drastycznych kroków.
Dlaczego więc pięćdziesięciu czterech pracowników zostało odprawionych z kwitkiem? Nowy właściciel z Ukrainy twierdził, że zakład znajdował się w trudnej sytuacji ekonomicznej, spowodowanej drastycznym wzrostem cen i kosztów prowadzenia firmy. Co więcej, te czynniki miały prowadzić do zaprzestania działalności. Pracownicy jednak, jak informują Fakty Kaliskie, podkreślali, że zakłady były w dobrej kondycji finansowej i nie odnotowano żadnych przesłanek wskazujących na konieczność ograniczania produkcji. W odpowiedzi na sytuację pracownicy podjęli działania mające na celu ratowanie zakładu, ale nowy właściciel pozostał nieugięty. Ukraiński przedsiębiorca jasno stwierdził, że nie ma możliwości zmiany decyzji w sprawie zwolnień i zaprzestania działalności Calfrostu. Fakty Kaliskie próbowały ustalić, co stanie się z zakładem w przyszłości, ale nie otrzymały odpowiedzi od dyrektor odpowiedzialnej za zakład w Kaliszu. Ustalono jednak, że spółka nie została postawiona w stan likwidacji ani upadłości. Nadal widnieje w rejestrze, lecz zaprzestaje swojej działalności. Produkcja zostaje wygaszona. Rola Wielkopolski informuje w mediach społecznościowych, że rolnicy nie poddają się i planują kolejny protest już jutro w centrum Poznania. We wtorek, czwartego czerwca, rolnicy spotkają się przed Wielkopolskim Urzędem Wojewódzkim w Poznaniu. Nasze problemy nie zostały rozwiązane, tylko zamiecione pod dywan. Pomimo intensywnych prac nadal walczymy i się nie poddajemy. Czytamy w poście na profilu Rola Wielkopolski. Zbiórki zostaną zorganizowane w miejscowościach Sękowo oraz Stęszew, skąd uczestnicy wyruszą do centrum stolicy Wielkopolski. Zgromadzenie ma potrwać od dziesiątej do czternastej. Pierwszy protest rolników w regionie miał miejsce na początku lutego w Poznaniu, gdzie na ulicach pojawiło się około tysiąca ciągników, a miasto było blokowane do późnego popołudnia. W lutym i kolejnych miesiącach w całym województwie organizowano kolejne protesty. Nie obyło się bez incydentów przed Urzędem Wojewódzkim w Poznaniu, ktoś rozsypał gnojownik. Podczas wiecu wyborczego Prawa i Sprawiedliwości padło pytanie o rolnictwo.
Chcielibyśmy obrony polskiego rolnictwa na tyle, ile się da poprzez Prawo i Sprawiedliwość, bo wiemy doskonale, że jeśli tak dłużej będzie, to my jako rolnicy musimy się zwijać, a nie rozwijać. Dziękuję.
Dziękuję. Ma pan rzeczywiście rację. Jest w planach Unii Europejskiej i mam nadzieję, że będę niedługo o tym mówił w ważnym miejscu w Europie. Taki wielki plan, który się nazywa Zielonym Ładem, a tak dokładnie Nowym Zielonym Ładem. No bo był ten Zielony Ład, który mówił o dopłatach przy dobrostanie zwierząt, ale on nie był zły, no pięćset złotych za świnię, czy tam nie tysiąc złotych za krowę, to nie było nic złego. Natomiast teraz jest ten nowy Zielony Ład, który oznacza w gruncie rzeczy zniszczenie rolnictwa w Polsce i w Europie.
Ale może w Polsce, która ma jeszcze dodatkowe problemy na przykład z importem z Ukrainy, szybciej niż gdzie indziej. To jest objaw z jednej strony ideologicznego szaleństwa. Takie ideologiczne szaleństwa się w świecie, w Europie zdarzały, nawet jak spojrzeć na historię starożytną, nie jeden raz. I znów dzisiaj mamy takie ideologiczne szaleństwo. Ale jeżeli się przyjrzymy temu z bliska, to zobaczymy, że w tym szaleństwie jest duży element organizacji. To takiej organizacji przy pomocy metod, które były nieraz w historii stosowane. Na przykład wyznaczenie do roli centralnej w tej operacji dziecka, tej Thunberg. Ona już w tej chwili jest dorosła, ale kiedy to się zaczynało, to ona miała kilkanaście lat, była dzieckiem. I to też jest stara metoda, którą już nieraz używano. Otóż to jest operacja, która z jednej strony jest wyrazem tego klimatycznego zaślepienia, a z drugiej strony jest wyrazem po prostu pewnego układu interesów, pewnych nowych planów odnoszących się do tych wielkich schematów biznesowych. Ale ja nie mówię w tym wypadku o schematach, czyli no, planach biznesowych, tylko takich na dłuższy czas poszczególnych nawet wielkich firm, tylko całych państw. Chodzi o to, że na przykład jeżeli chodzi o Niemcy, no to pewien schemat biznesowy, bardzo sprawnie działający przez wiele lat, się skończył.
Według najnowszych szacunków Hiszpańskiego Związku Rolniczego w bieżącym sezonie około czterysta tysięcy ton cytryn nie znajdzie nabywców i trafi do odpadów, co stanowi około dwadzieścia siedem procent planowanej produkcji. Straty z tego tytułu szacuje się na sto dwadzieścia milionów euro. Hiszpańscy rolnicy obwiniają za ten problem różne czynniki. Import cytryn z Turcji, Egiptu, Argentyny i Republiki Południowej Afryki. Fundusze inwestycyjne zmieniające rynek. Supermarkety preferujące estetycznie doskonałe owoce. Wzrost szkodników oraz trudności klimatyczne. Jednak niektórzy w branży otwarcie przyznają, że główną przyczyną katastrofy jest nadmierny wzrost powierzchni upraw cytryn na hiszpańskim wybrzeżu Morza Śródziemnego. Światowa Organizacja Cytrusów krytykuje nadmierny wzrost upraw cytryn w Hiszpanii jako główną przyczynę problemu. Organizacja nie rozumie, dlaczego krytykowane jest wprowadzanie zagranicznych cytryn, skoro hiszpańskie cytryny są obecne w całej Europie. Hiszpania jest liderem na rynku i kontroluje sytuację. Łatwo jest zrzucić winę na innych, ale musimy zaakceptować, że rynki muszą mieć minimalny poziom konkurencji, powiedział sekretarz generalny Philippe Binard. Widzieliśmy demonstracje traktorów w Europie.
Belgowie narzekali na Holendrów, Francuzi na Hiszpanów, Hiszpanie na Marokańczyków, zaznaczył sekretarz. Międzybranżowe Stowarzyszenie Cytryny i Grejpfruta, reprezentujące producentów, spółdzielnie, eksporterów i przemysł przetwórczy sektora cytryn w Hiszpanii, nie tylko zdystansowało się od krytyki zagranicznych cytryn, ale także przyznało, że uprawa cytryn w Hiszpanii musi zostać zmniejszona, aby przywrócić równowagę podaży i popytu. AILIMPO proponuje inną drogę niż część protestów traktorowych. Oprócz obniżek podatków, poprawy ubezpieczeń rolnych i promowania zwiększonej konsumpcji, wspiera rolnictwo regeneracyjne oraz przekształcanie gospodarstw cytrynowych w lasy jako sposób na generowanie kredytów węglowych i różnorodności biologicznej. José Antonio Garcia, dyrektor AILIMPO, jasno wskazuje na problem. Produkcja wymknęła się spod kontroli. Dane mówią same za siebie. Powierzchnia upraw wzrosła z trzydziestu sześciu tysięcy hektarów osiem lat temu do prawie pięćdziesięciu trzech tysięcy hektarów obecnie. Osoby uprawiające cytryny zdecydowały się na sadzenie większej liczby drzew ze względu na bardzo atrakcyjne zyski z plonów, co przyciągnęło innych inwestorów. W końcu to prosta matematyka. Jeśli rynek może wchłonąć milion sto tysięcy ton cytryn, a szacowana produkcja na ten sezon wynosi półtora miliona, to czterysta tysięcy ton pozostanie na polach. Pedro Gomaris, szef działu cytrusów, przyznaje, że nadwyżka produkcji cytryn w Hiszpanii jest problemem, ale wskazuje, że jest to tylko jeden z wielu czynników. Nadmierna ilość cytryn z krajów trzecich trafiających do Unii Europejskiej to główny problem. Stanowi to nieuczciwą konkurencję, ponieważ wprowadzają produkty fitosanitarne niedozwolone u nas, a także przywożą szkodniki, mówi Gomaris. Cytryny pochodzą z Turcji, Republiki Południowej Afryki, Egiptu i Argentyny. Zalewają europejski rynek, konkurując z naszymi cytrynami, bez konieczności spełniania tych samych standardów, z tańszą siłą roboczą i często dotowane przez państwo, dodaje. Choć te skargi są powszechne, dane dotyczące spożycia cytryn w Unii przeanalizowane przez AILIMPO w okresie od października zeszłego roku do marca bieżącego roku pokazują inną sytuację. W tym okresie całkowity popyt na cytryny w Unii, z wyłączeniem konsumpcji krajowej we Włoszech i Hiszpanii, wyniósł czterysta trzy tysiące ton, z czego trzysta dwa tysiące ton pochodziło z Hiszpanii, a osiemdziesiąt siedem tysięcy ton z Turcji. Oznacza to, że trzy na cztery cytryny spożywane w krajach Unii pochodziły z Hiszpanii. Według AILIMPO liczby te są podobne do poprzednich lat, co sugeruje, że import zagranicznych cytryn nie odegrał kluczowej roli w obecnym kryzysie. Gomaris również obwinia oligopolistyczne praktyki supermarketów, decyzje grup inwestycyjnych oraz zdarzenia pogodowe, bagatelizując znaczenie wzrostu upraw cytryn.
Cykl życia drzewa cytrynowego jest jak krzywa Gaussa. Zbiory rosną, osiągając szczyt w wieku piętnastu lat, a potem spadają. Obecnie jest mnóstwo nowych drzew przeznaczonych na wymianę plantacji. Mówi i wskazuje, że w ciągu ostatnich ośmiu lat sprzedano siedem milionów sadzonek drzew cytrynowych. To typowa dynamika sektora rolnego. Widzieliśmy to w przypadku persymonów, pistacji i drzew migdałowych. Rolnik widzi opłacalność upraw i następuje eksplozja nasadzeń. Garcia przyznaje, że inne czynniki mają wpływ, ale uważa, że główna przyczyna problemu to nadmierna produkcja. To prawda, że w sektorze cytryn działają fundusze inwestycyjne, ale nie zainwestowały one ani jednego euro w nowe plantacje, mówi. Dla Ailimpo kluczowe jest teraz odzyskanie strat z tego sezonu. Organizacja uważa, że działania ekologiczne są kluczowe dla długoterminowej rentowności ekonomicznej. Śledziliśmy rozwój rolnictwa regeneracyjnego w uprawie cytrusów w Kalifornii i wierzymy, że przyszłość leży w tym kierunku, mówi Garcia. Ailimpo próbuje zaprojektować system zielonych praktyk poprawiających absorpcję dwutlenku węgla, co pozwoli sektorowi generować zasoby węglowe. To może brzmieć jak science fiction, ale działa już w Wielkiej Brytanii, Australii i Nowej Zelandii, gdzie działalność rolnicza generuje zasoby na rzecz różnorodności biologicznej. Myślimy o różnorodności biologicznej w kontekście jaszczurek, ptaków, pszczół, ale często zapominamy o różnorodności biologicznej w glebie, dodaje Garcia. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o sprzedaży polskiej mroźni ukraińskiemu inwestorowi, który zwalnia masowo pracowników i nie do końca jasno komunikuje, co zamierza zrobić w miejscu mroźni. Kanał Rolnictwo bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na najważniejszych branżowych wydarzeniach, jeździmy na protesty za granicę, sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.